Na wznowieniu zdrapki premia. Zakupiłam 4 sztuki. Fajnie się mieni. A na bonus mam jeszcze dwie fast cash. I za złotówkę czas na kasę. Z pozdrowieniami dla Marty Józek z kanału Marta Józek, ponieważ mi wysłała zdrapki, które były wygrane na pomnożenie. Więc szukamy dwóch albo trzech identycznych symboli. Na razie nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj również. Tutaj też niestety. Tutaj też niestety nie ma. No niestety. Pierwsza premia pusta. Szukamy dalej. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I nie ma. No niestety. Kolejna premia pusta. Zdrapka wizualnie bardzo ładna. Fajnie się drapie. No ale niestety na razie same pustaki. O, bardzo podobne. No nic, to drapmy. A zacznijmy od najmniejszej. Mamy 100 zł, 5 zł, 20 zł, 100 po raz drugi, 10 po raz pierwszy i 6 zł. No niestety, czas na kasę pusty. Ciekawe, czy Fast Cash coś przyniesie. Mamy walizkę, serce. O, patrzcie, są monety. Chociaż tu coś wpadło. Wiśnie, pierścionek, diament, cylinder, korona. Pod monetami zdrapmy 5 zł. W bonusie klucz, diament, uśmiech, pierścionek, cylinder, walizka, serce, klucz, korona i w bonusie wiśnie. No niestety, kolejny pustak na dzisiaj i została nam siódemka, gdzie po prostu szukamy siódemki. A na razie siódemek brak. No niestety. Kolejny pustak. O, tyle pustaków na dzisiejszy odcinek. I jedna zdrapka wygrana w kwocie 5 zł. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. Pa!